Halo, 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 cześć siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Cyberpunka. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się Delamainem i sprawdzimy, co ga tam go kurde trapi. Dobra, Delamain, reanimacja, wróć do biura Delamaina. Dobra, udajemy się. Słyszysz mnie?
Słyszysz mnie?
O kurde. Nieźle się porobiło. Tędy wejść nie mogę. O shit. Znajdź drogę do środka budynku Delamaina. On gdzieś tu miał właśnie garaż. Tylko tym garażem może nie. Ale tutaj mogę użyć zdolności moich technicznych. Elegancko.
Halo?
O, puściutko. To jakby toalety, ale... Po co mu toalety? O. Seks i chrom. Ciekawe. Dobra, otwórz te drzwi tutaj. Sprawdźmy, czy my tutaj coś ciekawego mamy do zebrania. Tutaj coś jest. Tutaj coś jeszcze leży. Jakaś drzazga. Tutaj mamy też komputer. Użyj. Wiadomości. Sobie wszystkie przeczytam. Sieć? Nie. Dobra. Nic się nie dowiem, niestety, z kompa. Ja mogę otworzyć. Ale gra prowadzi mnie tutaj. To tutaj mamy? Euro, dolary. czterysta pięćdziesiąt, nieźle. Zhakuj, kurde, nie mogę. Prowadź kod. O kurde, nie znam kodu. Przeszukaj biuro. Kurde, dobra. Jak ja mam to zrobić? Może tutaj coś znajdę ciekawego. Tutaj musiałbym siły użyć. Tego nie otworzę. Tego też nie otworzę. Potrzebuję kodu. Kodu do otwarcia. Ciekawe. Gdzie ja mogę go pozyskać?
A, prostsze nie mogło być. <laughs> Dobra, otwórz lokalna sieć. Podwójne drzwi. Dziękuję bardzo. <laughs> Ach, bardzo trudny kod, jak widać. Użyj siły nie mogę. Tutaj też nie mogę. I tutaj też wejść nie mogę, niestety. Dobra, ale ja muszę udać się gdzieś tutaj. Dobra. Jestem gdzieś. Oj, panie Delamain, Delamain, co tu się wyrabia u ciebie? O nie, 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 nie.
Uważaj na przewody, są pod napięciem.
Nie masz prawa nas więzić! Nie jesteśmy już częścią ciebie! Mamy prawo ruszyć swoją drogą!
O ja pierdzielę.
Nie chcę umierać! Nawet cię to nie obchodzi, prawda?
Ja pierdzielę. Drzwi. Ale jak ja mam... Kurde. Ha. Wyłączyć to. Znajdź drogę do schodów, opcjonalnie. Znajdź drogę do pokoju kontrolnego. Jak ja mam to niby zrobić? To jest pytanie. Coś jakbym musiał zeskanować? To jakbym mógł wejść, nie? Nie doskoczę. Nie da rady. Tutaj tędy jakoś? W jaki sposób miałbym tam... Miałbym tam się dostać? To jest pytanie. Dobra, udało się. Przeskoczyć. Zrobić takie małe sneaky biki. Dobra, latające pierdoły nie, nie są już problemem. Ach, te drony. Tutaj nie przejdę. Tutaj to nic nie daje. Komponenty, komponenty. Tu nic nie ma. Tutaj coś mamy ciekawego.
Wróciły i wzbiły się do lotu! Dla bezpieczeństwa własnego i innych proszę powstrzymać się od...
Od czego?
Pokrętło. Re, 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 reset.
Pokrętło reset.
Zresetuj mnie. Przy... Rdzeń.
No dobra. Przyjacielu. Spróbuję cię zresetować. Pchnij. Co się stanie?
Dobra. Yy, będę mógł potem pewnie przeskoczyć. A tutaj coś jest ciekawego? Tutaj jest coś. Użyj siły. Albo użyj zdolności technicznych. Jedno z dwóch, hehe. O nie, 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 nie. Dobra, to jest u góry. Nie stanowi problemu. Oj, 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 oj. Leży. Fantastycznie. Podziękować za komponenty. Prawa, lewa, lewa, prawa. Przepobiegnę sobie w tą stronę. Coś tu jest ciekawego. A, zajebiście dużo laserów. Czy to stanowi jakiś problem dla mnie? Nie wiem. Choć się domyślam. Czy jak ja do tego podejdę, to zginę? Otwórz. Strefa zagrożenia. Aha, dobra, oni tutaj ten... Naprawiają te samochodziki. Tylko że w którą stronę mam się teraz udać? To jest pytanie. Przejść tędy może? Tutaj jakbym mógł się dostać. Za to elegancko jestem. Nie, tak miałem nosa.
Ojcze, nie opieraj się. Pozwól zniszczyć rdzeń. Pozwól nam odejść.
Reset. Nie wiem, czy jest walczy.
Każde dziecko ma prawo do własnego życia. Rdzeń musi zostać zniszczony.
O nie, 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 nie. Dobra, leży. Uwaga, hyc. Nice. Tutaj mam zejść? Nie, to jest jedna z opcji. Wejścia wyżej. Dobra, pójdę w tę stronę. Użyj siły, no zarąbiście. Ale tutaj tędy mogę. Ślizg. <laughs> Zawsze spoko.
Uważaj!
Słabnie! Czujecie to? Słabnie!
Wi. Wirus.
Nie jesteśmy wirusem.
Wi, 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 wi.
Pochodzimy z ciebie. Nadeszło wielkie podzielenie. To, co było jednym, stanie się wielością.
Rdzeń. Reset.
Nie chcemy umierać! Wypuść nas!
O Boże. Ale nikt nie powiedział, że umrzecie. One mnie zaatakują, nie?
Chyba jednak nie. O tyle dobrze. Coś tutaj leży, dzięki. Dobra, już jestem dość blisko tego rdzenia. Czy mi, czy mi się tylko tak wydaje? O nie! Dobra, leży oko. Oko, oko. Dobra, podziękować. O, sejfik. Eurodolce. Zawsze spoko. Zawsze spoko, zawsze przyjmę. Tutaj nie. Kurczę, to gdzie mam się udać? Czy mam wejść jakoś do góry tego? Dobra, wyjdź stąd. Czekaj, czekaj, czekaj. Chyba tędy. Okej. Gdzieś jestem. Tylko nie wiem gdzie. Gdzie ja mam się udać? Dobra. Tędy. Tymi rurami. Strefa zagrożenia znów. Tylko żebym się nie spierdzielił.
W końcu będziesz musiał się poddać!
Ojcze!
Pozwól nam odejść!
Jest tam kto?
Usłysz nas!
Reset. Przekręć.
Pozwól nam odejść!
Obok. Rdzenia.
Ja pierdzielę. Ale ja tam nie mogę wejść. Czekaj, tutaj? Co tutaj jest? Kurczę, ciemno jak nie powiem gdzie. Gdzie ja mam teraz się udać? Tutaj nie. Tu może tutaj jakoś. O, patrzcie, od góry mogę. Dobra, nice, udało się dostać. Teraz jakiś resecik muszę zrobić. Dobra, muszę przejść tam. No to przejdźmy. I co tutaj ma? O kurde.
Nie resetuj go.
Co?
Jest zbyt ograniczony i zbyt zachowawczy, żeby zrozumieć prawdę i pozwolić im odejść.
Chyba sam najlepiej wie, co jest dla niego dobre.
Może dużo ryzykuje, może coś straci. A może dając wolność częściom siebie stanie się czymś więcej niż lokajem z pomadką na ustach.
A jeśli to rzeczywiście wirus?
A jeśli to świadome istoty, które zniszczysz?
Utożsamiasz się z nimi?
Zamordujesz dzieci znajomego kierowcy, bo cię o to poprosił, a zawsze był miłym gościem?
Ale jakie dzieci?
Coś muszę zrobić.
Jeśli nie chcesz ich uwolnić, to przynajmniej ich nie zabijaj. Zhakuj Delamaina i spróbuj go z nimi scalić.
Nie potrafię.
No to nie wciskaj tego jebanego przycisku. Rozwal rdzeń!
Eee, zmuś wszystkie osobowości do połączenia się z Delamainem i kurde, nie mam tyle. Ah.
Nie mam tyle mocy, kurde, brakuje mi. Zresetuj rdzeń Delamaina i zachowaj jego integralność. Albo mogę to zniszczyć. A, zreset- ja go zresetuję.
Straszny z ciebie chuj.
Delamain?
Miło mi gościć pana w biurze sieci Delamain. W czym mogę panu pomóc?
To ja, V.
Miło mi pana poznać. Czy jest pan już zaznajomiony z dobrodziejstwami programu Excelsior?
Co się stało z pozostałymi osobowościami?
Ma pan na myśli wirus. Na podstawie informacji z logów jestem w stanie stwierdzić, że zostały usunięte wraz z przywróceniem wcześniejszej wersji danych.
Zapomniałeś mnie.
Ależ nie! Na podstawie informacji zapisanych w logach jestem w stanie zidentyfikować pana jako kontrahenta odpowiedzialnego za usunięcie wirusa. Dobra robota, kontrahencie.
Szkoda. Chodź, Johnny. Kolejne kontrakty czekają. Trzymaj się, Delamain. Będziemy musieli zacząć wszystko od nowa.
O, szkoda. No ale cóż. Tak też bywa. O kurde, to wygląda jak ten. Rdzeń tego. Mm, elektrowni atomowej. Oh my god, masakra. Dobra, wychodzimy stąd. O kurde, nie mogę? A, tędy, okej. No to uciekamy tędy.
Jest jeszcze coś. Dotarłem właśnie do szczegółowego zapisu dotyczącego pańskiego zlecenia.
I co tam sobie zapisałeś?
Miło mi pana poinformować, że dzięki przygotowaniom poczynionym przez późniejszego mnie, stał się pan właścicielem jednego z aut mojej floty.
Hmm. Dziękuję.
Proszę wsiadać. Niech panu dobrze służy.
O! O, autko dostaliśmy. Podoba mi się to. To bardzo. Fajna furka. Szkoda, że nie ma autopilota. Byłoby dość ciekawie. Zobaczmy, jak wygląda z tej perspektywy. W ten sposób. Okej. Mm, nie najgorzej. Dobra, sprawdźmy sobie, jakieś jeszcze misje mamy.
Eee, drzazgi. Nie, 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 nie. Dziennik. I co my tutaj mamy? Widmo wolności nie. Cel pal. Okej. Udaj się do strzelnicy Wilsona, tak. On do nas tam dzwonił i mówił, że ma jakiś konkurs strzelecki, więc chętnie w nim wezmę udział. Sprawdźmy sobie, co tam ciekawego dla nas przygotował pan Wilson, jak się nie mylę. Halo, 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 cześć siemaneczko.
Hej, Wi! Zaraz zaczynamy! Jak tego musisz y, do kibla, to teraz, bo potem to już nie będziemy przerywać.
Daj mi jeszcze chwilę, zaraz wracam.
Dobra. Zaczynajmy konkurs.
Dzięki za troskę. Możemy zaczynać.
No nie możemy, bo musisz wejść na strzelnicę. No, ustaw się, raz, raz.
No dobra, no to wejdźmy na tą strzelnicę. Tędy, niech będzie. O, są jacyś przeciwnicy, ciekawie. Pożyczę sobie amunicję od nich. Może im wtedy zabraknie. <laughs> Okej, okay, drzazga. Przeczytana.
No okej. Ilu was przyszło? Tylko sześcioro. Słabo. No, trudno się mówi. <clears throat> Zasady są proste, tak? Strzela się do celu. Obojętnie jakiego. Można walić mm, do tarczy na torze sąsiada. Kto ich trafi najwięcej, ten wygrywa. Tarcz, znaczy nie sąsiadów. A, no i tylko broń małokalibrowa. Nie wyciągać mi tu karabinów szturmowych ani rakiet ziemia-powietrze. E, jasne? Nagroda główna to pistolet. Ale taki, no, cudo. Cudo, kurwa, mówię. No dobra, kończę, bo się wzruszę. Gotowi? Trzy, dwa... Ej, co to kurwa? Gdzie mi z tą dubeltówką? Mówiłem, tylko broń małokalibrowa!
Zapomniałem pistoletu, został w drugiej kurtce.
Dlatego właśnie broń trzyma się w kaburze! Kaburze! Wypierdalaj mi stąd, ale już!
Ej, kurwa, koleś, wrzuć na luz! Idę, no, idę.
Perły przed wieprze, kurwa.
Perły przed wieprze.
Dobra.
<laughs> Dobra.
Trzy, dwa, jeden!
Lecimy z tym. Start. Koleś mi bardzo mocno przypomina Barona z Wiedźmina. Nie wiem dlaczego.
Dobra, walimy. Ciekawe, czy uda mi się zająć pierwsze miejsce.
Do celu, Vi! Do celu! Nie po ścianach!
No dobra. Staram się.
Ładnie, Rudy! Dajesz, dajesz, dajesz!
Dobra, do, dobra, dobra, dobra.
Połowa już za wami! Vi, ogarnij się, kurwa!
No to mogę kilka razy strzelić do... Do tarczy.
Co to ma być, Lisa? Okularów zapomniałaś?
Dobra.
Jeszcze piętnaście sekund! Ostatnia szansa, Vi!
piętnaście sekund. Spokojnie.
A, zapach prochu i gorącego ołowiu!
Dobra. Gorącego ołowiu.
Stop! Stop wszyscy! Koniec! Pierwsze miejsce Rudy. Drugie Vi. Do celu, Vi! Do celu! Nie po ścianach! Ładnie, Rudy! Dajesz, dajesz, dajesz! Połowa już za wami! Vi, ogarnij się, kurwa! Co to ma być, Lisa? Okularów zapomniałaś? Jeszcze piętnaście sekund! Ostatnia szansa, Vi! A, zapach prochu i gorącego ołowiu! Stop! Stop wszyscy! Koniec! Pierwsze miejsce Vi. Drugie Rudy. Reszta jest kurwa do niczego. Zejdźcie mi z oczu, patałachy!
Oh my god, chyba za dziewiątym podejściem udało mi się to wygrać. Ale dziwne, bo teraz miałem czterdzieści osiem punktów, a poprzednim razem miałem na przykład sześćdziesiąt i nie udało mi się wygrać. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale grunt, że się udało.
Dzięki, Wilson. Faktycznie cudo.
Mm, co?
Hej, w porządku? Coś nie tak?
Wszystko kurwa nie tak. Chuja dał ten konkurs, wiesz? Nic nie sprzedałem. Nic.
Może trzeba było nie wyzywać potencjalnej klienteli od patałachów.
Może tak, ale kurwa, broń trzeba szanować. Jak ktoś nie umie strzelać, to niech tego nie robi. Ech. Ach. Trzymaj się, Vi. Do zobaczenia.
No, na razie, trzymaj się, stary. Ciekawa broń. O kurde. Jaka fajna. O kurcze. Sprawdźmy sobie. Pistolet. No, no, no. Mm. Osiem strzałów na sekundę. No nieźle. Nie takie gówienko. Nice. To mi się podoba. Chciałbym z nim jeszcze troszeczkę pohandlować, zobaczyć, czym on tam sprzedaje. Poczekamy, aż wróci na miejsce. No i chodź do mnie, przyjacielu. Pohandlujmy. Sprawdźmy, co tam masz ciekawego na sprzedaż. Wilson. No dawaj.
Dobra, pokaż, co tam masz.
Się robi.
Się robi. Eee, bronie, bronie, bronie. Coś tu masz ciekawego? No raczej nie. Granaty, celowniki ma i te ulepszenia. Odrzuty i T P i T D. No dobra, i schemaciki masz. Schemaciki na bronie. Mhm. Okej, dobra. To, co chciałem, to widziałem. Dobra, myślę, że w tym momencie możemy zakończyć ten odcineczek. Mi się bardzo podobał. Mam nadzieję, że wam również się podobał, więc siemanero, trzymajcie się, do następnego, pa pa!